Zdjęcia? Tak jest, emocje również u wręczających. Dziękujemy paniom, mamy chyba zdjęcia wszystkie już zrobione. Przechodzimy do kategorii K czterdzieści, tutaj trzy nagrodzimy panie. Miejsce trzecie, Urszula Grudziecka, godzina dwadzieścia pięć siedemnaście. Zapraszamy na scenę. Urszula Grudziecka. Miejsce drugie, Hanna Olechnowicz-Bartkowska, godzina dwadzieścia jeden czterdzieści osiem. Brawo dla Hani. I pierwsza w tej kategorii wiekowej, godzina piętnaście czterdzieści osiem, czwarta Open, Karolina Stapf, trzy D Team, Dąbrówka. Gratulacje dla e, naszych pań, które tutaj stanęły na podium w tej kategorii wiekowej, uśmiechnięte i zadowolone. To cała rodzina, tak jest.